Mamy dwudziestu dziewięciu indywidualnych startujących i sześć zespołów. Naprawdę sporo, dużo, dużo się działo, dużo się już dzieje. Myślę, że za momencik już te przesłuchania się skończą i przejdą wszyscy uczestnicy tutaj właśnie do parku, aby do, abyśmy się dowiedzieli, kto zwyciężył i kto w tym roku zdobędzie statuetkę Niedźwiedzia Barwickiego. Piękna pogoda i trwa właśnie dwudziesty czwarty Zachodniopomorski Przegląd Sygnałów Myśliwskich o statuetkę Niedźwiedzia Barwickiego. Startuje dwudziestu dziewięciu indywidualnych uczestników i sześć zespołów. Cieszymy się, że aż tylu do nas przyjechało, że tylu wspaniałych gości mamy i możemy cieszyć się i pielęgnować tą kulturę łowiecką i sygnały myśliwskie. Jest trzech zawodowych sędziów i przyglądaliśmy się ich pracy. Każdy pracuje indywidualnie i po każdym odegranym sygnale każdy sędzia ma taką listę sprawdzającą i właśnie prezentacja, dźwięki, to wszystkie są notowywane. Nam wydaje się, że są takie same. Jurorzy twierdzą inaczej, są różnice.
Get jazzy on. I'm that flight that you get on. International. First class seat on my lap, girl. Body comfortable. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave.
Oczywiście wczoraj mieliśmy biesiadę myśliwską, bardzo udaną, a dzisiaj właśnie tutaj na Placu Wolności trwa przegląd naszych właśnie uczestników, a w Parku Miejskim od dwunastej liczne atrakcje właśnie dla mieszkańców i gości oraz rodzin, które przyjechały tutaj, aby spędzić miło czas i zapoznać się właśnie z kulturą łowiecką, sygnalistyką łowiecką, a jednocześnie zapoznać się z tymi stoiskami, które wnoszą nowe wartości do życia w naszym środowisku. Turniej łuczniczy, tak, poproszono mnie, aby ufundować nagrodę, aby e, objąć go patronatem. Jak najbardziej tak. To wszystko służy przede wszystkim zabawie, temu, abyśmy się integrowali i abyśmy po prostu tworzyli tą naszą lokalną społeczność coraz taką bardziej zwartą i e, szczerą, sympatyczną i otwartą do rozmów.
Le di hasta abajo y se le vio el gistro. Lo más cabrón que mis ojos han visto. A mí tú eres un challenge como los de TikTok. Tú eres un problema y yo amo los conflictos. Y dice, uh, ella le dio hasta abajo y se le vio el de todas sus amigas, ella es la que más nos pasó por el agua y todos dijimos, sácate problema, problema. Ella siempre es el tema, tú eres un problema.